W tym filmie pokażę, jak praca na aplikacjach delivery może być męcząca i denerwująca. Łapa i lecimy z tematem.
No i mamy pierwsze zamówienie. Zahir Kebab. Włączmy nasz sprzęt, załóżmy rękawiczkę, zgaśmy telefon i jedźmy. Jeszcze by się wspomaganie przydało. No i but. To Glovo gotowe? siedem cztery dziewięć. Dzięki.
Fajnego roweru.
Hmm? Ci co się pod prąd tu ładują? Nieźle. Nie zdążymy, kurwa, wiedziałem. Ale to nic nie szkodzi. Aha, to już tutaj. Ja tutaj nie mam takiego w ogóle numeru. A, dzień dobry, kurier Glovo, ja jestem pod... Halo, ja jestem pod tą kamienicą.
No ale pan nie jest, pan jest na dam, pan jest na obok.
A, aha.
To nie jest ta ulica.
Dobra, no. <laughs> Dobry. Przecież to nie jest kamienica.
A co to?
Piękny budynek. Tam to, tam to rozumiem, że jest kamienica.
Aha, no dobra.
Mamy dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia.
Dobra, no nie, bez sensu.
I mamy wszystko.
Dzięki.
Smacznego, dziękuję, do widzenia. Człowieku, golf na kompresorze. No i co, osiem złotych zarobione. Zamówienie odebrane piętnasta jeden, dostarczone piętnasta cztery. Tak to ja mogę jeździć. Jak na razie się nie zapowiada, żeby coś nam wpadło, więc będziemy musieli niestety ławę grzać. Aha, to jest w ogóle droga rowerowa pod prąd. No bez kitu. Nic, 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 a nic, a nic. O, łaskawie. Nazar kebab. No musimy na P K P jechać, tak? A, i mamy gnać do samego końca, czyli główną drogą Kościuszki aż do, do P K P. Ale nie jedź mi tak szybko, człowieku. Wyłącz mi to wspomaganie, ja muszę rękawiczkę założyć. Ja właśnie muszę ogarnąć przepisy, jak to wygląda, kto ma pierwszeństwo i tak dalej, bo ja tego dalej nie ogarniam. W ogóle jazda na rowerze to dla mnie jest jakaś czarna magia. Dobra, chyba się ten mieścimy. Ja nie wiem, tych samochodów w Rybniku tyle tak przybywa, nie? Z dnia na dzień coraz więcej jeździ. Dobra, to jest koniec drogi rowerowej. Ciekawe, jak my w ogóle przejedziemy. A, przejedziemy. To też dla, dla rowerów jest? Chyba tak. Dobra, jadymy. Wczoraj nabijałem powietrze do kół i dalej jakoś mało. Możecie mi doradzić, ile się nabija w rowerze, bo nabiłem dwa, dwa i pół, chyba trzy, trzy na tył bary. Miękko jest, strasznie miękko. Spoko. No tyle zapłacę. <laughs> Ciekawe, czy ja zmieszczę półmetrowego kebaba. Ja? Czy ten kebab się złamie w pięciu częściach, jak ja to wsadzę. Czy nie zdążymy jeszcze? Czy my zdążymy? No i full maneta. <laughs> Dobrze, wymuszamy. A, ja źle pojechałem, nieźle. Ja to mam szczęście naprawdę do tego błądzenia. I dzisiaj nas jeszcze obdarowują samymi parterami, nie?
Już wszystko. Również do widzenia. osiem siedemdziesiąt pięć za to zamówienie, pięć minut ekstra czekania. Patrz to. siedemset metrów zamówienie, które niby jest gotowe. No i dobra. To już... To nie tutaj jednak. iks de. Zdarza się i tak czasami. Teraz jesteśmy prawidłowo. Hej. O. Super, dzięki. Przy tej mojej jeździe to zaraz będą klocki do wymiany, coś czuję. Czy my dzisiaj nie dostaniemy żadnego wysokiego piętra? To mi się podoba. Ale odbierz mi ten domofon. Klient w szoku, że tak szybko przyjechałem. No i znowu pani Monika. Czekamy dziewięć minut i zamówienie będzie anulowane. Nie wiem, co się dzieje z panią Moniką. Może nie jest głodna jednak? No, do pani! <laughs> Już się martwiłem, że pani tego nie odbierze.
Nie, nie, nie.
Ale...
To chyba jest zły numer podany, bo mi nikt nie dzwoniło. Ja specjalnie jeszcze mam ostatnie te i nie mam od pana połączenia.
Dobra, to spróbuję zadzwonić. Dziwne, że w ogóle sygnału nie ma. Dobra, mniejsza o to, ważne, że, że ten...
O, to ja się to poprawię w razie czego.
Okej, dobra, dziękuję, do widzenia. A już myślałem, że zjem sałatkę z kurczakiem. <laughs> No ale no niestety. Tu staniemy pod paczkomatem, w sumie pod dwoma paczkomatami. Konkurencja jak trzeba. Nie będziemy czekać łaskawie, aż nam zamówienie wpadnie. Jak nie ma zamówień, to sobie tak jeżdżę i sprawdzam dróżki. W sumie poznaję Rybnik od drugiej strony, nie? Bo ja nigdy nie jeździłem drogami yy, rowerowymi, tylko zawsze albo autem, albo na moto, więc takich, wiesz, skrótów i tak dalej nie znam, ale widzę, że to jest fajna ścieżka rowerowa i w sumie na rynku jestem, nie? Nie trzeba się gonić gdzieś tam. No i co z tego, na rynku jestem, zamówień nie ma. Uuu, aku rozładowane. Jak my byśmy mieli taką sytuację, to zaraz dowód poleci albo mandat za silnik powyżej jednej minuty uruchomiony. uruchomiony. Gdyby ktoś pytał, to jest wielka promocja w McDonaldzie. To się będzie właśnie objawiało bardzo wielką ilością zamówień, a jak widzimy, jest p*** w torcie. Po czterdziestu minutach stania bez zamówienia dostałem <laughs> bistro za osiem trzydzieści. I to jeszcze pizza, no to to będzie ciekawe zamówienie. Ostatnio męczyłem się na motorze z tą pizzą, teraz będziemy się męczyć na rowerze, nie? A, to jest pizza trzydzieści cztery centymetry, także nie ma źle. Bo ta czterdziestka piątka, no to widzieliście sami, co się z nią dzieje, nie? Latarkę masz włączoną. Szkoda baterii. Jeżeli Glovo planuje w taki sposób zarządzać tym wszystkim, no to daleko nie ujadą. W takim okresie to powinny te zamówienia wpadać jak nienormalne i tak dalej. A ja nie wiem, albo są ludzie biedni, znaczy biedni, jak biedni, jak biedni, po prostu nie mają ochoty na zamawianie, bo te ceny też są takie z kosmosu, nie? Na, na tych aplikacjach, a my stoimy i no i tak to wygląda niestety, no. To nawet nie ma co się śpieszyć, cztery minuty do gotowego niby zamówienia, znając życie. Pizza dopiero wjechała do pieca. Dobra, tu chyba można gdzieś skrótem przejechać, jak dobrze pamiętam. Po trawie nie będziemy jeździć. Czekaj, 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 bo tu można gdzieś wjechać, nie? A dupa, nie ma, nie wiada. Ale zrobimy to w inny sposób. Zrobimy to tak. Zachciało mi się kafelek robić. Minutka przed czasem, nie ma źle. W łapy mi piździ już. Mimo tego, że rękawiczki od partnera są zajebiste, są ciepłe, ale przy takiej szybszej jeździe, no to już jestem, jestem wychłodzony w ogóle, bo stałem czterdzieści minut, to wiesz, nie miałem w ogóle ruchu. Zaraz jakieś pajacyki porobię. Dzięki. Z tą pizzą to jest strach jechać. Ja w ogóle nie przepadam za jazdą z pizzą. No samochodem to się fajnie dostarcza, mimo wszystko, nie? Ale na dwóch kółkach jazda z pizzą, no to no jest bardzo, bardzo nieprzyjemna i to niezależnie, czy to mamy pizzę trzydzieści centymetrów, czterdzieści, pięćdziesiąt. No mamy taką jedną restaurację, gdzie mamy pięćdziesiąt centymetrów pizzę. Oni ją wycofali po naszych zgłoszeniach, ale znowu ją wprowadzili i jest kaszana. Ja ogólnie myślałem, że na rowerze będą bardzo plecy bolały od tych zamówień, bo plecak wisi, a nie leży na kanapie jak na, na przykład na moto, ale w tym przypadku to nie ma co narzekać, nie? Tam jest droga rowerowa, a ja chciałem sobie po... Właśnie. Ja chciałem po zwykłych pasach jechać. Tak jak mówiłem wcześniej, mnie czeka długa nauka tych przepisów. To ma pierwszeństwo, bo wiesz, samochodowymi przepisami, no to spoko, nie? Ale takie już przepisy stricte rowerowe, no to jest gorzej, gdzie można, gdzie nie można. Ej, dobra, czy ja to mogę w ogóle wkręcić? Mogę chyba. Dobra, i teraz tak, tu się ładujemy i lecimy na drogę rowerową chyba. I tu nie ma przełącznika, no co za shit. Skąd mam wiedzieć, kiedy mam zielone? Znaczy jak mam cisnąć, żeby było zielone? Ja pierdzielę. Dobra, ładuję się przez pasy. Trudno. Tu trzeba kliknąć, a tam jechać na ten rower, nie? To jest dramat. Sobie tego nie przemyślałem, mogłem jechać normalnie z autami i, i tyle, nie? Nie jeździć po, po chodniku i kombinować. Ta pizza musi mieć niezłe przeżycia w tym plecaku. Chyba nie powinna być rozklekotana, mam taką nadzieję przynajmniej. Ty, ale mi od razu... A nie, jedna kreska mi poszła. Myślałem, że mi kolejna kreska baterii spadła. Ej, to tutaj jest. No i pięknie jesteśmy na miejscu. Do zapłaty? No oczywiście. Ja nie mam z czego wydawać. Mamy czterdzieści siedem pięćdziesiąt. Mam nadzieję, że coś tam się znajdzie na wydanie.
No tam do, do pięćdziesięciu dziewięć, pięćdziesiąt będzie.
Okej, dobra.
Wielkie.
Dzięki również.
Miłego.
I wzajemnie, hej. Kogo niesie?
Halo. No, co to za jakiś spamer dzwoni?
Witam, przepraszam, chyba coś nas rozłączyło. E, witam serdecznie, Bartosz, Energia Fotowoltaika. Ja tutaj się kontaktuję z panem, ponieważ zauważyłem u pana zainteresowanie odnawialnymi źródłami energii i chciałem się dopytać, czy tam bardziej chodziło o fotowoltaikę, czy może pompę ciepła?
E, pompy ciepła.
Patrzył pan na dofinansowanie, jakie tam y, przysługują panu? Sprawdzał pan to?
No, podobno dwieście tysięcy.
To może z gminy to panu tak oferują.
A tego nie wiem, nie wiem, abym chętnie skorzystał, dwieście tysięcy przytulić, to wie pan co, to sporo kasy, nie?
Pewnie, że tak.
Chłop to łyknął, dwieście tysięcy dotacji, kur... do pompy, nie? <laughs> Co za wariat. Nie, ja zawsze lubię trollować na takich telefonach, nie? On się pytał, czy ogrzewam dom. Mogę mu powiedzieć, że plastikiem, nie? Albo śmieciami. <laughs> Ciekawe, co by powiedział. O, śmieciami to nie wolno, panie, panie palić. Niezły wariat. Zamówień nie ma. Jeżdżenie, ja dzisiaj więcej baterii zużyłem na jeżdżenie bez celu niż w ogóle jeżdżenie z, z zamówieniami, nie? To, to jest w ogóle jakaś kpina po prostu. Musiał taki pracownik z Glovo przyjść do tej roboty, zobaczyć jak to jest, nie? Na własnej skórze by się przekonali. Dobrze, że ja nie płacę za to jeżdżenie bez celu, bo bym chyba zbankrutował, nie? Tak to naładuję baterię za, za siedemdziesiąt groszy i elo. Czajcie to, że ja jestem od, w robocie od czternastej pięćdziesiąt do szesnastej pięćdziesiąt, czterdzieści cztery złote mam zarobione, nie? dwadzieścia dwa złote na godzinę, nie? Pół dnia nic się nie dzieje, to jeszcze dostajesz yy, zamówienie na osiem kilometrów, placek po węgiersku. Jak my nie rozlejemy placka na rowerze, to będzie hit, nie? Oj, V sześć grana. No i co? Wyjeżdżasz czy co? Przez pasy wyjeżdżasz? Tu drogi jakiejś szczególnie szybszej chyba nie będzie. Nie to przycisk. Gdzie to jest w ogóle droga rowerowa? Ja się pytam. Babcia to chodzi jak pijana. Jak mi znowu braknie baterii jak ostatnio, to się załamie, nie? Ja też tak nie mogę przesadzać z tą jazdą, bo jak wpadnę pod auto, no to nie będzie kontentu. Zamówienie jest gotowe, no to tym bardziej trzeba przyspieszyć, full maneta. Ej, możecie mi jakiś komin może polecić? Komin potrzebuję, wiecie? Bo ja z takiej zwykłej kurtce zimowej, kurtce, boże, czapce zimowej to średnio, nie? Piździ jak... Jak w Kieleckim. Najlepiej kierunkowskaz to włączyć z opóźnieniem i kolejny, nie? Ach, ci kierowcy niedobrzy. Dobra, rura tam, bo cię porobię. No rowerem. Dobra, trzy kreski mamy paliwa. Obstawiam, że lekko przez dwadzieścia kilometrów zrobimy na tej baterii. Ale ta nawigacja jest jakaś upośledzona, nie? Tu jedź w prawo, potem w lewo, kombinacje. Ja mam wrażenie, że ta nawigacja za dużo wymyśla i korzystnie jest po prostu jechać tak jak z samochodem, tylko że gdzieś tam bocznymi rowerowymi, nie? Człowieku, masz pas rozbiegowy, no ale wiadomo, z Gliwic chłop przyjechał, może się nie znać. <laughs> Jak ja mam tu skręcić? Ja tu nie mogę skręcić przecież. Ja pierdzielę, no.
Jeść tą nawigację. Generalnie samochodem bym to szybciej obleciał, ale, ale jadę za darmo. Ty, ja wrzucę piąty bieg i Elkę porobię, nie? Nie, no zrównać się samochodem to jest w ogóle jaja jak berety, co? Będą pisać artykuły, rowerzysta wyprzedził naukę jazdy na, na drodze, nie? Ja mega niekorzystnie pojechałem, ale już trudno, nie? Będzie walka z tą baterią, nie? Żeby zjechać na centrum później. Dobry daj.
Co to trzeba, żeby jeździć na Glovo?
Nic nie trzeba. Przynajmniej zarejestrować się i mieć tylko telefon.
Zarejestrować.
I tyle. trzynaście minut rowerem, trzy kilometry. Dobra, zaufamy nawigacji. Pojedziemy rowerem, samochodem na rowerze, jeżeli papą. Ty, ja tak nie mogę bimbać, bo ja mam tutaj przecież żur. A czy nie, placek po węgiersku, co ja gadam. Ja coś czuję, że ta łajza mnie w jakiś las wypuści. Oby nie, bo odinstaluję tą mapę. A te mapy też swoją drogą są takie stare. A, tu faktycznie można przejechać, tak? Teraz tak, pytanie, czy w las wjeżdżamy? Nie, nie w las. Żebym tylko tutaj gumy nie złapał, bo będzie przypał. Ja już widzę, jak ten placek cały się rozlewa w tym plecaku. Są tu światła długie. A nie, jednak nie. Znowu w las. Ja nie wiem, czy to... Jeżdżą tu pociągi chyba. Chyba tak nie do końca to jest tutaj. Tak na moje. Niby tu jest jakaś ścieżka wydeptana, może faktycznie się tu jedzie. Żeby mnie jakaś sarna tu nie, nie pogoniła. Ja pierdzielę, gdzie ja jestem? Ja wam powiem, że... Kurwa! Ja za takimi drogami, no to... to, to, to tak. Skąd ta nawigacja takie drogi bierze w ogóle? To... Weź mi to wytłumacz. Co jakieś kur... podjazdy robię, czy co na enduro? Kurwa, baterii nie mam! Nawet nie żartuj, że ja baterii nie będę miał. Moim zdaniem totalny bezsens jeździć tymi drogami rowerowymi, przecież ja bym to kurwa co szybciej zajechał. Gdzieś między blokami to można skakać, ale takimi lasami, no to... Czy ja w jakiś sposób zaoszczędziłem czasu? No nie wydaje mi się. Dobra, a tutaj, tak? E, przyjemnie się jeździ. No jechałem bardzo szybko.
Dzięki wielkie.
Również do widzenia. Za to zamówienie szesnaście, siedemnaście złotych, no to w sumie git. Pani zobaczy może na nagraniu, jakie poświęcenie po, po drodze, jakie jechałem, żeby dojechać jak najszybciej z tym plackiem. Ale pani uraziła moje ego. Czy to zamówienie będzie ciepłe? No oczywiście, że będzie ciepłe, bo jak Majek dowozi, to jest zawsze ciepłe. Mimo wszystko. Lecę do chaty, bo to nie ma sensu. Od czternastej czterdzieści do, do siedemnastej liczmy dwadzieścia. sześćdziesiąt złotych zarobione. Chuj nie pieniądz. Tyle dobrze, że nie muszę za paliwo płacić, nie?